Wiem, że pierwsza część szesnastego sezonu Ninjago pojawiła się już dawno temu, ale w oczekiwaniu na kolejne odcinki postanowiłam nagrać kilka filmów z moimi wrażeniami na temat tego sezonu. Zanim zaczniemy, strzelcie suba na kanale oraz nie zapomnijcie o łapce w górę pod tym filmem. Zaczynajmy. Więc na początku pierwszego odcinku panna występna kradnie Zemston. Następnie widzimy ninja, którzy próbują pozbyć się złodziei. Oczywiście są to ci nowi ninja. Ciekawi mnie, kim oni są naprawdę. Klasztor tych oryginalnych ninja jest pusty. Na ścianie wisi zdjęcie Jaya i Nii, więc pewnie drużyna dalej jest w żałobie. Nie dziwi mnie to. Muszę przyznać, że też było mi smutno pod koniec piętnastego sezonu. Jedynie Zenko i Pixel nie opuścili drużyny. Burmistrz w telewizji mówi, że minął rok, odkąd ktokolwiek widział ninja. Pod koniec piętnastego sezonu spodziewałam się, że Kai i Jay mogą odejść. A dlaczego Lloyd? Mistrz Wu nadal szuka sposobu, aby przywrócić Nię do ludzkiej formy, gdziekolwiek ona teraz jest. Kai oczywiście nadal ma w sobie ten ogień i uczy dzieci walki. Cieszę się, że jednak szybko dał się namówić na powrót do drużyny. Nadal ciekawi mnie, czemu Lloyd postanowił myć okna. W czwartym sezonie to właśnie on starał się zjednoczyć resztę. Nie podoba mi się, że przywódca odszedł z drużyny. Chyba zrezygnował, bo nie chce być już za nikogo odpowiedzialny. Tymczasem Jay już kompletnie się załamał, zamieszkał w latarni i nawet zapuścił brodę. W całym mieszkaniu postawił szklanki z wodą, żeby być blisko niej. To już prawdziwa depresja. Na końcu jednak wszyscy się jednoczą. I dobrze. Podsumowując, w tym odcinku chodzi o to, że drużyna się jednoczy. Zobaczymy, co będzie dalej, ale na razie sezon mi się podoba. A wy co sądzicie o pierwszym odcinku szesnastego sezonu Ninjago? Dajcie znać w komentarzu. To już tyle na dziś. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz suba na kanale. Tymczasem ja się z wami żegnam. Cześć!